Dobra, panowie, chciałem Wam teraz pokazać e, kopiowanie czujnika. Mamy tutaj czujnik e, montowany w Toyocie rav cztery. Jak widzimy, kod e, I D to jest zero dziewięć dwadzieścia siedem trzy C siedem. Skopiujemy sobie ten czujnik na czujnik konfigurowalny Tech T-Pro Hybrid. Posłużymy się urządzeniem ateq V T pięćdziesiąt sześć. Włączamy urządzenie. Wybieramy opcję programuj. I tak, w tej chwili możemy lecieć po czujniku albo po samochodzie. Polecimy sobie po czujniku. Wybieramy T-Pro. Szukamy Toyota rav cztery. Rocznik dwa tysiące czternasty. Urządzenie podpowiada nam, że powinniśmy użyć czujnika T-Pro, T-Pro jeden lub t-pro Hybrid. Mamy opcję kopiuj, stwórz lub stwórz zestaw. Wybieramy opcję kopiuj. Bierzemy czujnik oryginalny oraz sczytujemy go. Czujnik został sczytany. Bierzemy w tej chwili naszego T H T-Pro i go programujemy. Jak widzimy, numer I D jest zgodny, więc robotę mamy zrobioną. Ten czujnik możemy teraz swobodnie wkręcić sobie w koło i zamontować. I tyle naszej roboty.